Xiaomi piętnaście, Xiaomi piętnaście Pro i Xiaomi piętnaście Ultra. Xiaomi lepsze, Xiaomi tańsze. No, Xiaomi czy lepsze to zaraz zobaczymy, a czy tańsze, no to tak nie za bardzo, bo porozmawiamy sobie o Xiaomi, na przykład o piętnaście Ultra, który kosztuje notabene chyba najwięcej ze wszystkich możliwych smartfonów dostępnych na rynku. Porozmawiamy o kosztach serwisu, o tym, czy warto brać na sprzęty ubezpieczenie, dla kogo są to sprzęty i porównamy sobie specyfikację techniczną tych trzech telefonów. Także na to omówienie serdecznie Państwa zapraszam. A więc tak, jesteśmy na stronce G S M Arena kropka com i mamy tutaj trzech przedstawicieli. W lewym narożniku Xiaomi piętnaście, po środku mamy piętnaście Pro i w prawym narożniku mamy piętnaście Ultra. Co prawda do piętnaście Pro dostępność jest relatywnie dość ciężka, niemniej jednak do piętnastki jak najbardziej jest i piętnastka Ultra jak najbardziej też jest. Jeżeli chcecie więcej o piętnastce Ultra, o tym nagrałem specjalny materiał osobny dedykowany oraz ten telefon pojawił się w top ośmiu najlepszych telefonów do fotografii mobilnej okiem serwisanta, czyli moim możecie sobie również zobaczyć, dla kogo jest to sprzęt i do jakich zdjęć będzie to po prostu dobry wybór. Jeżeli mówimy o wariantach cenowych, to to są telefony bardzo drogie. To nie jest tak, że Xiaomi już było tańsze i zawsze były za miskę ryżu i kiść bananów. Dzisiaj już Xiaomi uchodzą za, można powiedzieć, troszeczkę takie no droższe telefony, no bo Xiaomi piętnaście mamy za cztery tysiące złotych, piętnaście Ultra to mamy nawet i za sześć tysięcy złotych i więcej, w zależności oczywiście od wariacji gigabajtów, jakie sobie wybierzemy. Ale no tutaj nie o tym, porównamy sobie specyfikację, dla kogo jest jakie Xiaomi. Zobaczymy sobie najpierw konstrukcję, jak wygląda niniejsze Xiaomi i teraz konstrukcyjnie nawiązuję do takich zwykłych piekłorodem, po prostu najtańszych, zwykłych Xiaomi z serii Note. Nie ma tutaj nic specjalnego, nie wyróżnia się to w ogóle na tle konkurencji, nie wygląda to w ogóle jakoś fenomenalnie. Niemniej jednak o samym fenomenie braku wyglądu może rozmawiać nie będziemy, tylko przyjrzymy się troszeczkę bardziej konstrukcji. Jeżeli chodzi o konstrukcję, mamy ramę metalową, bo mamy przebłyski na anteny. Rama, mimo że jest kwadratowa, to delikatnie zaokrąglona przy narożnikach. Czy to jest jakakolwiek wada? Nie za bardzo, bo z racji tego, że jest przyokrąglona na narożnikach i to w sposób dosyć drastyczny, sprawiło to mniej więcej tyle, że mamy chowaną klapkę w ramkę, czyli nasz korpus, nasza obudowa metalowa chroni nam nasz telefon. Bo zadaniem metalowej ramki telefonu nie jest ładnie wyglądać, tylko po pierwsze chronić nasz telefon przed upadkami, czyli chronić naszą klapkę i chronić nasz wyświetlacz. Także tutaj jak najbardziej mamy te rzeczy zachowane. Klapeczka oczywiście szklana i oczywiście schowana w metalową ramkę, także nie powinno być problemu. Jeżeli chodzi o klapeczki oryginalne do Xiaomi, to są one relatywnie dość tanie, także nie będziecie mieć Państwo problemów z wymianą. Tutaj mamy bardzo dobry render w trzy D, model w trzy D i mamy ładnie pokazane, że klapka z tyłu bardzo fajnie chowa się w korpus. Telefon relatywnie dość taki pogrubiony, ale to nie powinno być problemu, bo mamy wszystkie takie sweet spoty zachowane. Zobaczcie, konstrukcyjnie jest to bardzo dobrze zbudowany telefon. Ekran nie wystaje, klapa nie wystaje, super, wyspy aparatu wystają, no ale w którym nie wystają, no to nie są Google Pixele, gdzie tam naprawdę mikro, mikro po prostu komar nogi nie podłoży, no tutaj jest troszeczkę, troszeczkę gorzej. Niemniej jednak wyświetlacz schowany również w ramę, czyli nie będzie się on nadmiernie bić. Siatka głośnika jest widoczna, jest ona na samym przodzie tego wyświetlacza, czyli w momencie, kiedy napcha się tam syfu, nasra się tam problemów, to to bierzecie alkohol izopropylowy i szczoteczkę i po prostu sobie to wyczyścicie. Nie ma tam konieczności, że tam wchodzi w kano, tak jak w iPhone'ach. Nie dość, że Siateczka w iPhone'ie wychodzi, nie jest tak, tylko tak, to dodatkowo jeszcze kanał idzie do niej pod kątem czterdziestu pięciu stopni i wyczyścić to, to jest po prostu problem. Tutaj mamy naprawdę ładny, kompletny i sprawny telefon. Siateczki na głośniku w wersji piętnaście, w zwykłym piętnaście są o ziarnistości, o gradacji dosyć sporej, także raczej syf się tam nie będzie upychać. Jedyne, na co musicie uważać, to przy wyciąganiu tacki SIM, z racji tego, że obok macie dziurkę od mikrofonu i tam również jest takie wstępne sitko. Niestety nie jest ono metalowe, tylko ono jest po prostu z materiału, a szkoda byłoby, żeby tam się zaczął upychać do tego kanału syf. Także konstrukcyjnie naprawdę bardzo dobrze. Troszeczkę ubolewam nad tym, że jest taka wielka tafla szkła na aparaty. Polecałbym na pewno do tego telefonu etui, jak etui, no to możecie zobaczyć top pięć marek etui do telefonów, okiem serwisanta, okiem moim, także możecie sobie nadrobić zaległości, rzecz jasna. Jakie bym polecał etui do tego modelu, które skupiałoby się przede wszystkim na tym, tutaj już nawet nie chodzi o to, żeby nachodziło na ekran, bo jeżeli tafla jest ładnie prosto z konstrukcją naszego telefonu, to już nie ma tutaj żadnych problemów. Wystarczy, że będzie wychodzić na wyświetlacz, to jest ważne, że jak telefon klapnie nam na płasko, to się nic nie stanie, ale bardzo skupiłbym się na tym, żeby etui zabezpieczało nam tutaj to szkiełko z tyłu. To jest bardzo kluczowe, jest bardzo duża tafla i na to zwróciłbym szczególną, szczególną uwagę. Jeżeli chodzi o guziki konstrukcyjne, z lewej strony telefonu nie mamy nic, bo patrzymy od frontu, to jest lewa strona. Nie mamy nic, wszystkie mamy po prawej stronie, także lewa strona dodatkowo jest zwolniona z tego, że jeżeli coś walnie nam na tą stronę telefonu, to się nie wgniecie guzik do środka i nie będzie trzeba reanimować wszystkiego. Oczywiście, tak jak we wszystkich Xiaomi, mamy guziki modularne, także będziemy mogli sobie je bez problemu wymienić, nawet jeżeli telefon spadnie na jakąś skałę wulkaniczną i po prostu się wgniecie, to sobie bez problemu to Państwo wymienicie. Zaletą płaskiego wyświetlacza jest to, że jeżeli jesteście turboamatorami w klejeniu szybek hartowanych, to bez problemu dacie radę to nakleić. Oczywiście na te telefony polecałbym bardziej folie hydrożelowe klejone na mokro, bo szkła mają efekt Newtona i robi to po prostu fatalne odwzorowanie kolorów, jeżeli mówię o kolory R G B oraz o kolor biały. Wygląda to po prostu fatalnie. Jak nie wiesz, jak wygląda fatalne szkło bądź fatalna folia, zobacz sobie posta na moim kanale. Tam pokazuję, jak w dużym elektromarkecie możesz kupić gówno za cenę złota. Jeżeli chodzi o wariacje kolorystyczne, mamy kolor, można powiedzieć, takiego stopionego aluminium, mamy kolor biały, czarny, zielony oraz, można powiedzieć, niebieski, jakkolwiek inny to by chciał być kolor. Możecie napisać w komentarzach, jeżeli to nie jest według Was niebieski. Niemniej jednak, jeżeli chodzi o kolor ramy, to jest to kluczowe przy serwisie. Najtaniej będzie naprawiać kolor czarny, kolor biały ze srebrną ramą najprawdopodobniej też. Ten kolor może będzie tani, nie mam bladego pojęcia, ale na pewno zielony i niebieski drogie są. Także tanio nie będzie, jest tanio, jest drogo, a jest dobrze, jest drogo i jest dobrze, no bo jest na oryginałach, także no tak to niestety wygląda. Natomiast jeżeli mówimy o Xiaomi piętnaście Pro, tutaj definitywnie pieniążek już wleciał, bo tutaj już nie wygląda tak budżetowo. Co prawda Xiaomi piętnaście Pro będzie relatywnie dość ciężko dorwać u nas, niemniej jednak może będziecie gdzieś na wycieczce w jakiejś tam Kambodży czy w innych Indiach i będziecie mogli sobie taki sprzęt nabyć. I wyglądowo wygląda to na pewno o wiele, wiele lepiej niż zwykła bazowa piętnastka. Niemniej jednak, jeżeli bierzemy cały design całości telefonu, a nie tylko oczka aparatu, no to wygląda to, musicie przyznać szczerze, dość tak kurna dziwnie. No piekła rodem z jakiegoś, no Note'a, ale takiego na sterydach, takiego Note'a w wersji Pro Plus, coś mniej więcej takiego. W wersji kolorystycznych mamy już troszeczkę okrojonych, bo mamy kolor kaki, mamy kolor zielony, mamy kolor biały, mamy kolor szary i dalej mamy kolor stopionego aluminium, jakkolwiek ono chce się nazywać, tylko niech Was nie zwiedzie lepszy design tego telefonu, bo Xiaomi piętnaście Pro posiada zasadniczy minusik. Może minusikiem nie jest to, że rama jest dalej kwadratowa, dalej jest troszeczkę zaokrąglona i klapa chowa się ładnie nam w obudowę, tylko minusem jest to, że nasz ekran wychodzi poza obudowę i to może minimalnie, ale to minimalnie robi bardzo dużą różnicę w momencie, kiedy mamy gówniane etui bądź nie nosimy etui wcale. Także na ten telefon zdecydowanie etui, które wychodzi i nachodzi na wyświetlacz i zdecydowanie, które wychodzi poza wysepkę naszych aparatów, no bo tutaj również może pojawić się po prostu ząg. Także musicie wziąć to pod uwagę. Tak jak w przypadku poprzednika, oczywiście rama metalowa, guziki również modularne i również są po prawej stronie telefonu. Lewa strona telefonu jest zupełnie pusta. Jeżeli chodzi o siatkę głośnika, tutaj również pojawia się delikatny problem konstrukcyjny z racji tego, że siateczka nie jest tak na samym headersie, na samym przodzie, tylko jest troszeczkę cofnięta w obudowę. Niemniej jednak dalej wyczyścicie to również Państwo bez problemu. No i Xiaomi piętnaście Ultra, Xiaomi, które no niektóre sztuki spływają z problemem z zaparowanymi oczkami, czyli jest identycznie taka sama przypadłość jak w Xiaomi czternaście Ultra, nic się nie zmieniło. Nie wiem, dlaczego to wychodzi tak, a nie inaczej, niemniej jednak może ta ilość, ja mieszkam wokół Trójmiasta, także no tutaj relatywnie tych mieszkańców jest dosyć sporo i ludzi, którzy mają piętnaście Ultra również też jest sporo. Na razie okolice trzydziestu ośmiu, trzydziestu dziewięciu, jeszcze miesiąc temu było trzydzieści dwa, także na razie nie spływa tego mega, mega dużo, ale musicie wziąć to tak delikatną lampeczkę pod uwagę, no bo przychodzą ludzie z zaparowanymi oczkami i oczywiście co chcą? Naprawiać chcą te telefony. Jeżeli Twój telefon ma wadę fabryczną w postaci parujących oczek i jest to problem globalny, to udajemy się do producenta i żądamy zwrotu po prostu pieniędzy bądź naprawy usterki, a nie próbujemy naprawić to na własną rękę w najdroższym serwisie w Trójmieście. Pamiętajcie o tym, proszę. Ale nie o tym. Jeżeli chodzi o konstrukcję samego piętnaście Ultra, to konstrukcyjnie jest to naprawdę bardzo fajny telefon, ale jest to bardzo drogi telefon. O wariantach kolorystycznych powiem krótko. Mamy dwa fajne warianty i dwa takie dziwne warianty. Oczywiście trzy z czterech wariantów mają tą samą ramę, czyli nie musimy tutaj za bardzo patrzeć na to, że ej, kolor kaki będzie ciężko, a kolor taki nie. Tutaj mamy srebrno, srebro, srebro i czarną ramkę w wersji czarnej. Mamy kolor takiego, można powiedzieć, piaskowego marmuru, jakkolwiek on się chce nazywać. Mamy kolor czarny, mamy kolor srebrny z czarnym i srebrny z zielonym. Do mnie najbardziej mówi kolor chyba tego piaskowego marmurku i ten zielony. Wygląda on naprawdę bardzo fajnie. Oczywiście, jeżeli chodzi o konstrukcję, no to również jest to metal, tutaj cienia wątpliwości to nie pozostawiło. W takiej cenie zdziwiłoby mnie to, jakby było cokolwiek innego niż metal, tylko ta rameczka, ona nie jest zaokrąglona, tylko ona jest podciosana nawet przy narożnikach. W każdym razie rama gruba, twarda, metalowa, naprawdę wygląda to dobrze. Trzymając ten telefon ma się takie mocne poczucie produktu premium, tutaj cienia wątpliwości tutaj nie ma. Jeżeli chodzi o wyświetlacz, on tak mikro, mikro, ale jednak wystaje. No w tak drogim telefonie, z tak drogimi kosztami serwisu, jest to, wydaje mi się, dosyć kluczowym aspektem, aby mieć tam etui, albo chociażby mieć etui, które wychodzi i nachodzi na wyświetlacz I to nie jakieś gówniane zwykłe od Chińczyka z AliExpress, tylko naprawdę bardzo dobre etui, na przykład z tych modeli, które polecałem Wam w materiale top pięć marek etui na telefony. Jeżeli chodzi o sam wyświetlacz, to mimo że tafla jest płaska, nie jest on jakoś dziwnie zaokrąglony, to jest on zaokrąglony przy samych swoich narożnikach, także w momencie, kiedy chcecie jakieś szkło edge to edge, no to może pojawić się delikatny problem. Niemniej jednak na ten telefon nie kleimy szkieł. Ja rozumiem, że niektórzy mogą być przyzwyczajeni, ja rozumiem, że niektórzy mogą czytać i tylko chat G P T i on jest najświętszy i najlepszy. I co na ekran, czy szkło, czy folia? Na takie telefony kleimy tylko i wyłącznie folię. Tam chodzi o kolory, chodzi o jakość, o responsywność dotyku, o saturację barwową tego pięknego ekranu. Naprawdę, nie skasztańcie tego. Ale oczywiście jak i szkiełko, jak i folię będzie trzeba dobrać mniejszą, nie edge to edge, bo tutaj kluczowe gra skrzypce etui. Etui musi wychodzić, nachodzić na wyświetlacz, a jak nachodzi, to skraca nam powierzchnię, można powiedzieć, wyświetlacza, także szkło czy folia edge to edge, czyli od brzegu do brzegu pokrywającą sto procent powierzchni, będzie problematyczna, bo case nam to po prostu podważy. Jeżeli będzie case friendly, to nie ma z tym żadnego problemu. Jeżeli chodzi o, natomiast o klapeczkę z tyłu, to również szału i rewelacji nie ma, bo ona również jest delikatnie zaokrąglona przy narożnikach. Patrzyłem na cenę tej klapki, to powiem Wam szczerze, że jak Wam parują aparaty, to lepiej lećcie do Xiaomiego robić reklamację, bo potrafi zahaczyć o bociana i prowidenta. Także no jest naprawdę, muszę przyznać, drogo. Klapka oczywiście zaokrąglona. Ja nie toleruję czegoś takiego w ogóle, a w ogóle w telefonach za tak kuriozalne pieniądze klapa również jest wybrzuszona. Jeżeli telefon jest konstrukcyjnie mega zaawansowany, to zróbcie grubszą ramę, ale niech przód i tył chowają się w ten metal. Czaisz to, bo to jest mega kluczowe dla żywotności całego sprzętu. Jaką żywotność sprzętu mamy w momencie, kiedy rama jest ładna, konstrukcyjnie bardzo dobry telefon, ale klapa i ekran wychodzi? No jest gówno, jest dupa, jest po prostu lipa. Konstrukcyjnie jest to zraczała, mega zraczała konstrukcja. Dodatkowo wielki wystający aparat, oczywiście z taką przysłonką, że możemy sobie obracać pincetką, tak naprawdę to nie, to jest po prostu zwykły dekor, nie, nie pełni to żadnej sensownej funkcji. No i wielka tafla po prostu szkła, jeżeli chodzi o obwaluty kamerek z tyłu, także musicie brać to pod uwagę, że musi być naprawdę etui, tutaj gra pierwsze skrzypce w ochronie tego telefonu, co jest mega, mega kluczowe. Jeżeli chodzi o porty dolne, oczywiście U S B C, siatka na głośnik, bardzo dobra ziarnistość. No i dobrze, skoro mamy aspekty wizualne tutaj omówione, to myślę, że możemy sobie przejść do specyfikacji. Specyfikacja wygląda tak, że Xiaomi piętnaście sześć trzydzieści sześć cala, czyli można powiedzieć ten mega fajny, kompaktowy telefon i trzyma się go naprawdę bardzo dobrze. Niemniej jednak bez etui. Z etui może być już troszeczkę inny feeling, także musicie wziąć to pod uwagę, bo nie to, co w sklepie zmacane, tylko to, co będzie macane w etui, ma większy sens. sześć siedemdziesiąt trzy i sześć siedemdziesiąt trzy w przypadku piętnaście Pro i piętnaście Ultra, czyli mamy już duże telefony, ale nie aż tak duże, jak już teraz powstają, bo powstają sześć osiem i sześć dziewięć. Tutaj mamy jeszcze te, można powiedzieć, semi-compact telefony, które mają sześć siedem. No dzisiaj to już już standardem, także no, nikogo myślę to nie dziwi. Waga w zależności oczywiście od wszystkiego sto osiemdziesiąt dziewięć, sto dziewięćdziesiąt jeden i sto dziewięćdziesiąt dwa, dwieście trzynaście, dwieście dziewiętnaście, dwieście dwadzieścia sześć, dwieście dwadzieścia dziewięć. To tylko pokazuje kunszt inżynierii Chińczyków, że albo będzie ważyć tyle, albo będzie ważyć tyle, jak skalibruję maszynę to tyle, a jak nie skalibruję to tyle. No i co mi zrobisz? Nic mi nie zrobisz. E, produkt zgodny z opis Chińczyk, nie okłamywać. No i tak to właśnie wygląda. Jeżeli chodzi o możliwości komunikacji, nano SIM plus nano SIM, nano SIM, nano SIM, eSIM, eSIM. Także możemy być podwójnym agentem, maksymalnie dwa podczas jednego bata. W piętnastce Pro mamy nano SIM plus nano SIM, nie mamy eSIM-a, a w piętnaście Ultra mamy tą samą konfigurację, co w przypadku zwykłego piętnaście. Jeżeli chodzi o certyfikaty wodoszczelności, są to I P sześćdziesiąt osiem i w jednym, i w drugim, i w trzecim przypadku. Co do piętnaście Ultra, to z tym certyfikatem wodoszczelności to bym miał tak średnio mieszane uczucia. Może o samą klapkę i wyświetlacz na razie nie ma z tym problemu i w poprzednich generacjach wersji Ultrasków nie było z tym problemu, ale mam troszeczkę duże spostrzeżenia odnośnie szczelności tej klapeczki, a mianowicie tego szkiełka aparatu z tyłu jest po prostu rozszczelnione, przez co robi się wilgoć, robi się para i mogą srać Wam obiektywy. Także no z tym certyfikatem to bym tak, wiecie, mało tego przychodzi w stosunku do tego, ile osób mieszka w Trójmieście i w małym Trójmieście, ile osób tutaj ma piętnaście Ultra, to naprawdę to są błędy pomiarowe. Niemniej jednak z tyłu głowy miałbym, że może coś takiego się wydarzyć, także z tym, z tą wodoszczelnością to bym tak sobie, nie wiem, no tak średnio bym do tego po prostu podchodził. Natomiast w piętnaście na pewno ten certyfikat jest i tutaj się na razie nic nie dzieje, nic nie spływa, także oby było tak dalej. Jeżeli chodzi o wyświetlacze L T P O, czyli Always On Display, mają wszystkie trzy. Jeżeli chodzi o certyfikaty H D R dziesięć plus, wszystkie trzy. Jeżeli chodzi o wartości w piku, nie podali tutaj wartości jasności w trybie automatycznym w zwykłej piętnaście, mamy tylko podane wartości w piku, trzy tysiące dwieście nitów w piku, czyli fragmentarycznie na ekranie i tylko i wyłącznie na treściach H D R, co jest niezwykle kluczowe. To nie jest tak, że trzy tysiące dwieście nitów będzie walić ekran cały czas i będzie palić nam naszą rogówkę oka. Nie, nie jest tak, to jest tylko i wyłącznie tryb H D R i tylko fragmentarycznie na ekranie. Nie mamy również podane trybu automatycznego w piętnaście Pro, ale za to mamy wartości w piku identycznie takie same jak w przypadku piętnastki zwykłej. I wartości w piku dla zwykłej piętnastki Ultra również nie ulegają zmianie, czyli konstrukcyjnie te ekrany można powiedzieć, że są mniej więcej takie same. Oczywiście wartości automatycznych tutaj nie podali, nie wiem dlaczego, może dokopiemy się zaraz do wartości automatycznych, może będą gdzieś na samym dole. Niemniej jednak trzy tysiące dwieście w piku jest to bardzo dobry wynik, tylko musicie pamiętać, fragmentarycznie na ekranie i tylko treści H D R. Jeżeli chodzi o wersję Androidów, mamy Androidy piętnaście z zadeklarowanym czteroletnim wsparciem oraz HyperOS-em dwójką i w jednym, i w drugim, i w trzecim przypadku, tylko że z tym piętnaście Pro no tak troszeczkę na razie Xiaomi jeszcze nie do końca wie, co ma robić. Niemniej jednak z Xiaomi piętnaście mamy czteroletni okres wsparcia. Oczywiście Androidy w Xiaomi no to są oczywiście kunsztem inżynierii, no i tam wcale nie ma reklam, nie buguje się system, te czteroletnie wsparcie to powinno być czteroletnie łatanie ewentualnych błędów, bugów i hotfixy różnych rzeczy, ale no na razie jest obiecane. Może coś z tym zrobią, może to będzie lepiej. Na razie, jeżeli chodzi o Androida w Xiaomi, jest to chyba, no nie jest to najgorszy, nie?
Są gorsi. Jest taka ekipa, taka jak to się mówi, yy, grajki na weselu, którzy się nazywali Są gorsi. Tak Xiaomi, można powiedzieć, w tym, w tej patologii takiej androidowej jest mniej więcej po środku. To nie jest najgorsze, nie jest najlepsze na pewno, jest tak po środku. Czasem się wysypie, są reklamy, wiecie o co chodzi, nie? Coś mniej więcej w ten design, jakby to powiedzieli. Tak, musicie wziąć to tak troszeczkę, że jeżeli lubicie czasami jak coś wysypie, to wtedy czujesz, że żyjesz. Wtedy czujesz naprawdę, że żyjesz w takim systemie operacyjnym. Czteroletnie wsparcie, także na czas życia tego telefonu najprawdopodobniej będą Ci łatali na bieżąco problemy, które będą wynikać, ale nie gwarantują tego, że problemy nie będą się pojawiać nowe. Także wiecie, jeżeli coś Was denerwowało, a już nie denerwuje, albo coś sprawiało, że było za dobrze, to zaraz się zepsuje. Cały czas coś się dzieje, wiecie o co chodzi. To jest jak taki pilates wodny, taki aqua aerobik, nie? Po prostu Android w Xiaomi. No tak to, tak to wygląda, to jest dobre porównanie. Jeżeli chodzi o procesory, oby trzy posiadają Snapdragona osiem Elita. Bardzo dobry procesor, topowy procesor, najlepiej kręcący się, najlepszy wydatek energetyczny, najchłodniejszy procesor i najbardziej stabilny procesor póki co ze wszystkich procesorów dostępnych konsumenckich na rynku, które wcisną w wyścigu szczurów, czyli mówię <coughs> Exynosy, Mediateki oraz z Snapdragonami. Tego procesora nie wrzucili we Flipie siedem, co będę, nie wiem kiedy skończę o tym narzekać, co mam do tamtego materiału. Niemniej jednak mamy coś, gdzie Xiaomi implementuje najbardziej wydajny procesor, a Samsung w swoim składanym flagowcu, w swojej pudernicy wrzucił jakiegoś Exynosa. To po prostu w dupie i w mózgu się nie mieści. To jest nieprawdopodobne. Układ graficzny oczywiście, jak przystało na Elita Adreno osiemset trzydzieści, topowy układ graficzny, także na pewno sobie pogracie z pełną wydajnością. Jeżeli chodzi o sam procesor, powiem też trzy grosze. Bez problemu możecie sobie na tych telefonach obrabiać wideo, obrabiać filmy, obrabiać jakiekolwiek projekty graficzne. Ten procesor poradzi sobie oczywiście ze wszystkim. Jeżeli chodzi o wersję pamięci, o pamięci samej nie będziemy mówić, tylko powiemy o ramie dwanaście i szesnaście gigabajtów ramu. Jeżeli ktoś chce bardziej przyszłościową platformę na lat cztery pięć, no to w Xiaomi brałbym to szesnaście, bo te dwanaście w Xiaomi zapchać, tak jak w innych producentach nie jest to łatwe, tak w Xiaomi zapchać dwanaście to problemem za dużym to nie jest, dlatego bardziej skupiłbym się na szesnastce i w jednym, i w drugim, i w trzecim przypadku zdecydowanie w tym trzecim, tym bardziej jeżeli chcecie sobie na tym telefonie ponagrywać YouTubki, bądź porobić sobie jakieś TikToczki czy cokolwiek innego i będzie trzeba coś renderować i działać jeszcze w tle, to jak najbardziej szesnaście gigsów ramu bym polecał. Jeżeli chodzi o pamięci, pamięci lutowane U F S cztery zero cztery zero i cztery jeden, także można powiedzieć, że mamy tutaj wszystkie topowe pamięci, jakie tylko są. Oczywiście najlepsze jest w piętnaście Ultra. O aparatach rozwodzić się nie będę, bo to jakie Xiaomi robi zdjęcia, to o piętnaście Ultra opowiedziałem w top osiem najlepszych telefonów do fotografii mobilnej. O tych dwóch powiem w momencie, kiedy będziemy omawiać sobie telefony top osiem telefonów do fotografii mobilnej w widełkach cenowych dwa, trzy, cztery, pięć tysięcy i tak dalej, i tak dalej. Także jeżeli chcecie szybciej tego materiału, napiszcie coś w komentarzu. Jeżeli chodzi o aparaty, mamy oczywiście tą hybrydową stabilizację obrazu do tych telefonów całkiem, nawet nie potrzeba gimbali, aczkolwiek jeżeli chcecie naprawdę profesjonalne ładne filmiki kręcić, to polecam gimbala nawet zwykłego z D J I za trzysta czterysta złotych, w zupełności sobie z tym poradzi. Możliwość kręcenia filmów oczywiście osiem K trzydzieści F P S bądź cztery K i normalne sześćdziesiąt F P S, które do kogokolwiek i do czegokolwiek się nada. Oczywiście z H D R M dziesięć plus dziesięciobitową wersją kolorystyczną. Kamerki do selfie bardzo dobre i w jednym, i w drugim, i w trzecim przypadku. Co prawda piętnaście Pro nie sprawdzałem, ale raczej powinno być tak samo jak w przypadku zwykłej piętnastki, nie sądzę, aby było gorzej. Za to piętnastkę i Ultraska sobie sprawdziłem i wychodzi to naprawdę bardzo dobrze. Jest to jedna z najlepszych na ten czas kamerek selfie w telefonach marki Xiaomi i tutaj cienia wątpliwości nie pozostawia, że raczej to długo z nami pozostaje. Xiaomi nie za szybko zmienia swoje kamerki do selfie, także raczej tą kamerkę uświadczymy jeszcze w szesnastce, siedemnastce i w osiemnastce może zmieni się troszeczkę przysłona. I to raczej tyle. Oczywiście w H D R i oczywiście w panoramie kręcą i oby wszystkie kręcą w cztery K w sześćdziesięciu hercach, także jeżeli zależy Wam na dobrej jakościowo zdjęciach i dobrych jakościowo filmach, to oczywiście możemy sobie z kamerki do selfie takie rzeczy nagrywać. Jacka nie posiada żaden, głośniki stereo oczywiście posiada wszystkie. Jeżeli chodzi o Bluetootha pięć cztery pięć cztery, tutaj mamy już sześć zero, czyli będzie bardziej stabilne łącze i będzie mniej zżerało to naszej bateryjki, co należy wziąć pod uwagę. No już piętnaście Ultra jest za cenę po prostu średniej klasy samochodu w Polsce, także no jeżeli byłoby coś mniejszego, to hate rate byłby dosyć spory. Tutaj jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrze. Oczywiście płatności N F C, niemniej jednak to są to płatności N F C na zasadzie podpinania karty i tak dalej, i tak dalej. Nie jest to tak zautomatyzowane płatności, jak to jest w przypadku iPhone'a czy Google Pixeli. No niestety tutaj czegoś takiego nie ma. Autorskiego, można powiedzieć, N F C, takiego wewnętrznego, systemowego jeszcze tutaj nie mamy od Xiaomiego. Radia oczywiście nie posiada żaden. Jeżeli chodzi o U S B typu C, to mamy trzy dwa w jednym i w drugim i w trzecim przypadku, niemniej jednak w piętnaście Pro i w Ultrasku mamy generacji drugiej, także możemy sobie bez problemu puszczać wideo w cztery K, nie będzie z tym żadnego problemu na nasz zewnętrzny monitor, co uważam jest bardzo fajne. Nie wiem, kto z tego może korzystać dość długo, niemniej jednak jest bardzo fajnie i bardzo dobrze, że dali tutaj U S B trzy dwa, bo różnica między dwa zero a trzy dwa to jest ponad dziesięciokrotnie szybsze przesyłanie plików na wasz komputer, a przy takim dobrym zestawieniu aparatów, kamer i całego systemu wydaje mi się, że możecie z tego Państwo korzystać. Czytniki pod ekranami i w jednym, i w drugim, i w trzecim, także są to czytniki bardzo dobre, bardzo szybkie i raczej się nie powinny wykrzaczyć. Jeżeli chodzi o bateryjkę, pięć dwieście, sześć sto i pięć czterysta są to dobre baterie, tylko że Xiaomi ma troszeczkę problemy z optymalizacją wewnętrznego systemu swojej nakładki i nie za dobrze wychodzi to w perspektywie długotrwałego użytkowania telefonu. Niemniej jednak bardzo szybkie ładowanie po drucie, bo aż dziewięćdziesięciowatowe, także nawet jeżeli bateria szybciej spada, to bardzo szybko naładujecie sobie to z powrotem. osiemdziesięciowatowe ładowanie bezprzewodowe w Ultrasku, w Pro i w zwykłym mamy pięćdziesięciowatowe, także i tak dwukrotnie szybciej niż większość konkurencji. I mamy dostępne ładowanie zwrotne dziesięciowatowe, czyli możemy komuś uratować tyłeczek naszym, proszę bardzo, tutaj Xiaomi. Także tak, dla kogo jest Xiaomi piętnaście, piętnaście Pro i piętnaście Ultra, czy brałbym ubezpieczenia? Jeżeli chodzi o piętnaście Pro, jeżeli go dostaniecie, to tak specyfikacyjnie no niczym za bardzo on się nie różni od zwykłej piętnastki, także i ma upośledzoną troszeczkę bardziej konstrukcję, także jest bardziej To bym skłaniał się ku temu, aby skancelować totalnie piętnaście Pro, bo nic on sensownego tutaj, można powiedzieć, swoją specyfikacją nie wnosi, a tym bardziej, żeby dopłacać za niego jakiekolwiek inne pieniądze. Jeżeli chodzi o Xiaomi piętnaście, to jest solidny wybór, stabilny wybór, jeżeli chodzi o specyfikację, troszeczkę mniej stabilny, jeżeli chodzi o samo oprogramowanie. Konstrukcyjnie telefon bardzo dobrze przemyślany, bardzo dobra konstrukcja, troszeczkę ubolewam nad wyspami tych aparatów. Czy brałbym ubezpieczenie na ten sprzęt? Oczywiście, żebym brał ubezpieczenie, tylko musicie pamiętać jedno, jeżeli macie ubezpieczenie na dom, to możecie takie ubezpieczenie w ramach akcesorii, które są w domu, podpiąć oczywiście pod ubezpieczenie waszej chałupki i nie musicie bezpośrednio innego ubezpieczenia brać w waszym sklepie. Niemniej jednak w Xiaomi piętnaście nie spodziewałbym się, że będzie tanio przez najbliższe paręnaście okresów czasu. Na ubezpieczenie, jeżeli już koniecznie chcecie, bo na przykład nie macie ubezpieczenia na chałupkę, to skupiłbym się na ubezpieczeniu, które będzie maksymalnie do tysiąca pięciuset złotych na okres dwóch bądź trzech lat. Nie brałbym droższych ubezpieczeń, bo to sensu nie ma. Sprzęt dobry, sprzęt na pewno mało konkurencyjny, no bo za kwotę cztery tysiące złotych jesteśmy bez problemu w stanie dorwać lepszych producentów, lepsze telefony, które mają mniej bolączek wieku dziecięcego, chociażby z oprogramowaniem, ale jeżeli ktoś chce stricte tylko i wyłącznie Xiaomi ze względu na specyfikację techniczną, która wygląda ona na papierze bardzo fajnie, to można sobie ten sprzęt brać. Moja bobrowa ocena, jeżeli chodzi o Xiaomi piętnaście, to od zera do dziesięciu, oczywiście bardzo srogie i bardzo szorstkie kryteria oczywiście dajemy. I ja temu telefonikowi daję cztery i pół gwiazdki na dziesięć. Gwiazdki są mniejsze ze względu na bardzo dużą taflę tutaj aparatów konstrukcyjnie, mimo że bardzo dobrze, to jest wada konstrukcyjna numer jeden, to są właśnie te. Nie czepiam się już w ogóle wyglądu, jak to wygląda, mówię tylko o samej konstrukcji. No i odejmujemy gwiazdki oczywiście za problemy z systemem operacyjnym, no bo tutaj problemów będzie co niemiara, możliwość reklam i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o Xiaomi piętnaście Ultra, no to tutaj sprawa wygląda y, troszeczkę też, y, można powiedzieć, podobnie jak w przypadku Xiaomi piętnaście zwykłego. Konkurencji co niemiara, za wariację cenową jaka jest, no to mamy możliwości naprawdę srogie. Jeżeli ktoś chce mega Xiaomi, bo ma bardzo dobrą specyfikację techniczną i nadaje się do pewnych rzeczy, to jak najbardziej można. Niemniej jednak, jeżeli mam oceniać samą konstrukcję i nawet nie zważając na system, to konstrukcyjnie ja temu telefonowi daję trzy i pół gwiazdki na dziesięć, bo konstrukcja jest żałosna. Ekran wychodzi poza ramę, rama nie chroni funkcji głównej, jaką ma spełniać, czyli ochronę telefonu. Klapka wychodzi poza ramkę obudowy, wielkie oko pająka, które dodatkowo ma tendencję do parowania, nawet jeżeli by nie miało, to i tak jest wielką taflą szkła, nieobudowaną taflą szkła, także jest to po prostu konstrukcyjnie dosyć średnie. Jeżeli miałbym dodatkowo wziąć pod uwagę system operacyjny, jaki tutaj jest na Xiaomi i możliwość błędów i tak dalej, i tak dalej, to spadamy do trzech gwiazdek na dziesięć. Także tak to wygląda. Jeżeli ktoś chce ten telefon brać, to oczywiście pod ubezpieczenie domowe można to podciągnąć. Niemniej jednak, jeżeli nie macie ubezpieczenia domowego, to brałbym ubezpieczenie na to, bo tu będzie piekielnie drogo, piekielnie drogo i tutaj okolice dwóch i pół tysiąca złotych maksymalnie na okres dwóch czy trzech lat bym wziął, ale w momencie tylko wtedy, kiedy nie chcecie nosić etui, bądź jesteście niezdarami i spadają Wam często telefony. Także tak to wygląda. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. Mam nadzieję, że rozwiałem Państwu wątpliwości. Dziękuję serdecznie za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Do następnego i pozdrawiam. Cześć!